Uwielbiam odwiedziny naszej księżniczki! Wypolerowałam sobie kopytka niczym Rarity. Co powiesz?
Wymarzone lustro!
Czemu ciągle jej nie ma?
A co ją mogło zatrzymać?
Gdzie Applejack i Fluttershy?
Fluttershy została, żeby pomóc Applejack na farmie, ale zaraz tu będą.
No tak, ale żeby księżniczka się spóźniała?
Wiezie ważnego gościa. Może to dlatego?
Ważny ten gość i rozlazły.
Może, jeśli to taki ważny gość, mają coś ważnego do zrobienia, zanim przylecą.
Ugh, może ma poroże jelenia, nogi kozła, skrzydła nietoperza i ogon węża.
Wtedy to byłby Discord.
Po co księżniczka Celestia miałaby do nas przywieźć kogoś takiego?
E, może powie ci sama?
Tylko spokojnie, Fluttershy.
Księżniczko, z całym szacunkiem. Jak mogłaś nam przywieźć Discorda? <clears throat> Za pozwoleniem.
Jestem świadoma, że kiedy ostatnio tu był, rozpętał wielką burzę.
Jeżeli przez wielką burzę rozumieć, że obrócił nasze Ponyville w stolicę chaosu.
I zmienił nas wszystkie w nasze przeciwieństwo.
I zesłał na okolice pyszny deszcz z czekolady bez jednej marnej kropli bitej śmietany do smaku. Ani jednej kropelki!
Tak, rozumiem was. Jednak siła Discorda może się przydać, gdyby zgodził się służyć dobru. Dlatego go tu przywiozłam. Bo wierzę głęboko, że wy mu możecie pomóc w przemianie.
Czysty obłęd, katastrofa! Nie może się udać! Już po nas!
Chcę wam tylko przypomnieć, że to właśnie wy obróciłyście Discorda w kamień.
W razie czego możemy użyć elementów harmonii i go okiełznać.
I pewnie się przyda ochotnik, który da nogę, by wam je przynieść. Już idę!
Nie trzeba. Przywiozłam je. Rzuciłam czar, by ich nie wykradł i nie schował. A gdzie jest Fluttershy? Ona będzie wiedziała, jak odmienić Discorda.
Fluttershy? Poważnie?
Czego on się znowu czepia?
Niczego. Pan Bobert Boberton zgodził się przenieść tamę gdzie indziej.
No, najwyższy czas. Moje jabłka tak nasiąknęły wodą, że aż bulgoczą.
Jeżeli go przeprosisz, że go nazwałaś zakałą...
Że co, proszę? Dobrze, że go nie nazwałam szkodnikiem.
<gasps> Tego nie przetłumaczę. Co za słownictwo.
Niech mu będzie. Bardzo mi przykro. Uff.
Ech, dzięki, Fluttershy. Co ja bym bez ciebie zrobiła?
Nie ma za co.
Guzdrały! Ruszajcie biegusiem do Ponyville, czekamy na was!
Wiem, że to niełatwe zadanie, ale nie prosiłabym, gdybym nie była pewna, że zdołasz go doprowadzić do prawdziwej przemiany.
I to ja się do tego nadaję najlepiej?
Tak, ty. Muszę wracać do Canterlotu na królewskie zebranie. Zostawiam wam Discorda.
No dobrze, trzeba go odczarować. Oby zaklęcie podziałało.
A, a może nie?
Lepiej niech żadna nie zdejmuje elementów.
Jasne!
Jasne!
No nareszcie, ile czasu można być zaklętym w głaz? Co za ulga!
<gasps> Co ty znowu robisz?
O, przeciągam się rozkosznie. My, istoty zrodzone z chaosu, nie nawykłyśmy do noszenia kamiennych mundurków.
O, natychmiast go odczaruję, no już!
O, <laughs> ależ on jest po prostu uroczy. Wiecie, co mnie zachwyca? Wasza wiara, że da się mnie odmienić. Wasza wiara, że ten oto kucyk może na mnie wpłynąć. Sprawia, że mam ochotę wam zrobić puci-puci.
Skąd o tym wiesz?
Chociaż skamieniały, to słyszałem każde jedno słowo Celestii. Tylko z toczeniem za nią oczami miałem pewien kłopot.
Obrócimy cię na nowo w kamień, jeśli natychmiast nie odczarujesz wiewiórki i zająca.
Nie odważycie się tego zrobić i narazić się na gniew waszej drogiej księżniczki.
Tak myślisz, cwaniaku?
Chyba nie sądzisz, że ujdzie ci na sucho znęcanie się nad zwierzętami.
Wlej mu, Fluttershy!
Uważaj na to, co robisz, draniu, albo poślę ci moje, moje spojrzenie.
Spojrzenie? O nie, proszę! Wszystko tylko nie twoje potępiające spojrzenie! O nie! Nie, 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 nie! Dość! A, nie, nie! O, nie chcę! Dość! Nie wytrzymam tego dłużej! Zrobię cokolwiek mi każesz, bo jesteś...
Komiczna!
Nie zawahamy się użyć elementów harmonii i przekonamy księżniczkę, że miałyśmy dobry powód.
Mmm, godny uwagi argument. Ojej. Cóż, właśnie podjąłem decyzję, gdzie się zadekuję na czas mojej resocjalizacji. U ciebie, Fluttershy. <laughs>
O rety. On jest straszny, ale ja nie zamierzam taka być. Ja będę gościnna. Czy zgodzisz się oddać mu swoje miejsce na kanapie? O, przepraszam cię za niego. Nie gniewasz się?
No skąd? Dziękuję ci za troskę. Szkoda, że reszta twoich przyjaciół taka nie jest.
Nie słuchaj go, Fluttershy! Będzie się starał nas poróżnić jak zawsze!
To wprost niesłychane. Niby dlaczego miałbym robić coś takiego?
Żebyśmy nie mogły użyć przeciwko tobie elementów harmonii, dlatego!
Nawet mi to przez myśl nie przeszło.
Wielki kłamca!
Jaki znów wielki? Chyba każdy widzi wyraźnie, że ja wcale nie jestem wielki. Oj! Proszę, lampa jak nowa.
Nie zniosę tego.
Wychodzimy.
Na pewno dasz sobie radę?
Wiem, że nie będzie łatwo, ale księżniczka na mnie liczy. No i już chyba wiem, co robić.
Serio?
Grunt to zdobyć jego zaufanie. Najlepszy sposób to być dla niego miłą i pozwolić mu się poczuć jak w domu.
I myślisz, że to zadziała?
Warto spróbować.
Zgoda. W razie czego szepnij tylko na pomoc, a wrócimy z elementami. Więc lepiej miej się na baczności, kolego!
Ła! Co? Tylko spójrz, już jestem swoją lepszą wersją.
Ona naprawdę chce z nim zostać sama?
Tak powiedziała.
Ja myślę, że trzeba ułożyć plan B, w razie gdyby całe to zaprzyjaźnianie nie wypaliło.
Rainbow ma rację. W końcu mówimy o Discordzie. No wiecie, zawsze lepiej mieć jakiegoś asa w rękawie.
Coś mi właśnie przyszło do głowy.
Discordzie? A, tu jesteś, drogi Discordzie. Chciałam ci tylko powiedzieć, że jeśli jest coś, co mogę dla...
Hmm.
A, a czy ty zjadasz papier?
Hmm. Papier? Ale to bardzo dziwne.
Ojej, a, właśnie wychodziłam, więc rozgość się i czuj się jak w domu.
Papa, baw się dobrze. Ja sobie poradzę. Papa, papa.
Lubisz marchewkę, ty knypku? Nie wiem, czy wiesz, ale zostaliśmy sami. <laughs> Ładna ze mnie marchewka?
To dziwne. Nie widzę tu tego zaklęcia. Spike, masz książki, o które cię prosiłam?
Już ci je niosę.
Chciałabym mieć pod ręką zaklęcie przemiany.
A, a jeśli on wam odbierze elementy harmonii?
Księżniczka rzuciła na nie specjalny czar. O, o!
Co jest?
Rzuciła czar na elementy, ale nie na książki. Wszystkie strony, na których było zaklęcie.
Na pewno ci to nie przeszkadza? Prosiłaś, bym się czuł jak w domu, ale nie chciałbym nadużywać gościnności.
A jeśli to ci pomaga czuć się jak w domu, to proszę, rób co zechcesz.
O, tak, to bardzo pomaga. Jesteś taka urocza, moja droga Fluttershy. Zawsze wiedziałem, że masz dobre serduszko, nie tak jak te twoje wredne przyjaciółki.
One nie są wredne.
No, skoro wolisz tak myśleć, to tylko kolejny dowód na to, jaka jesteś wyrozumiała. Wiesz, sądzę, że księżniczka Celestia słusznie cię wytypowała jako tę, która może mnie odmienić. Tak dobrze się zaczyna, że kto wie, może i uda ci się to osiągnąć.
Fluttershy! Fluttershy, słyszysz mnie?
A, ojej, czy to Twilight?
Fluttershy, co tam się dzieje? Nic ci nie jest?
Wszystko idzie jak po maśle. Prawda, Angel?
Chcę cię zabrać do siebie. Z tego, co widzę, Discord wymknął się spod kontroli.
Wręcz przeciwnie, robimy wielkie postępy.
Poważnie?
Poważnie?
Zdobywam jego zaufanie, pozwalając mu pozostać sobą.
Przykro mi bardzo, ale on jest sobą do tego stopnia, że kradnie nam zaklęcia z biblioteki.
Dlatego jadł papier na obiad.
Zeżaruje? O!
Ale po co nam zaklęcia? On sam z siebie pragnie się zmienić. Tak powiedział.
I ty mu wierzysz?
Jako jego przyjaciółka dopuszczam możliwość, że jest niewinny. Wiecie co? Zwołajcie wszystkich na imprezę wieczorem, a zobaczycie, jak bardzo się zmienił przez ten czas. E, zaraz go poproszę, żeby odstawił dom na miejsce.
Ach, no dobra, więc do wieczora.
Och, nie mogę uwierzyć, że idziemy na kolację z Discordem.
Ten wieczór skończy się katastrofą. Dobrze, że nie włożyłam nowej kreacji.
Fluttershy wierzy, że to jedyny sposób, by odmienić Discorda.
O, nadchodzą goście. Co za przyjemność was widzieć. Wejdźcie do środka.
Nie uwierzycie, co to za pomocnik. Discord osobiście nakrył do stołu. Jestem dumna.
Panie pozwolą <clears throat> nakrycia głowy.
Dziewczyny, pilnujcie elementów, to będzie długa noc.
Jak już wiecie, księżniczka Celestia chciała, byśmy pomogły Discordowi się zmienić. Pinkie Pie, chcesz trochę sosu?
Mowa!
Ja podam sos.
Uch, jaka słodka z ciebie sosjerka! Słodziutka, słodziutka!
Co za odrażający pomysł z tą sosjerką.
Och, odpręż się trochę, więcej poczucia humoru.
A, gorące!
O, najmocniej cię przepraszam.
To było naumyślnie.
Nie masz podstaw, by tak sądzić. To zwykły błąd. Zobaczcie, kochane, tańczące świece.
Nie dam się nabrać. On chce odwrócić naszą uwagę od... Ej! Ej! Dosyć tego! To pewnie kolejna pomyłka.
Nie, chyba po prostu je wkurzyłaś.
Coś mi tu brzydko pachnie.
Discordzie?
Nie moja wina, że waza na zupę uznała słowa brzydko pachnie za obraźliwe.
Nie na kapę, to aksamit!
Waza robi to, co ty jej każesz.
Nie wyciągajmy pochopnych <laughs> wniosków.
Fluttershy, nie widzisz, co się dzieje? Przed tobą zgrywa niewiniątko, żebyś nigdy nie użyła elementów przeciwko niemu.
No wiesz, rzucasz bardzo poważne oskarżenie.
Nie możesz być aż tak zaślepiona! Fluttershy!
Wiesz, co ja widzę? Może i Discord nie jest ideałem, ale wy też nie dajecie mu szansy.
No wiesz, też coś się wstąpiło.
Też ty sobie robisz.
Czemu mu dajesz takie fory?
Bo przyjaciele od tego są.
Przyjaciele?
Oczywiście. Mój dom zmienił się nie do poznania, odkąd w nim zamieszkałeś.
O, cóż, ja nigdy wcześniej nie miałem przyjaciół.
Więc teraz masz. To nie jest dobry moment. Jesteśmy w trakcie kolacji.
Czekaj! On chyba chce nam coś powiedzieć.
Jabłko?
Jabłko?
Applejack! O, o, o! Farma Sweet Apple? Powódź na farmie Sweet Apple! I wszyscy wiemy, kto za tym stoi, prawda?
Kto? Ja?
O, dałbyś spokój! A ty nadal go będziesz broniła, Fluttershy?
Bobry tu były od zawsze i zawsze budowały tamy, ale nie aż tyle. Co jest grane?
To słownictwo! A, nic z tego. W ogóle nie chcą mnie słuchać.
Rozumiesz, że Discord za tym stoi?
Jasne, że rozumiem. Czy wy mnie wszyscy macie za jakąś niemotę?
No cóż, kochana, trudno się dziwić, prawda?
E, niezupełnie.
Ja tylko chciałam zaskarbić sobie jego przyjaźń, żeby mi ufał i zaczął mnie słuchać.
Hej, Fluttershy, odważysz się? Woda jest cudowna!
Zobaczymy, czy zacznie.
Ha! Tutaj jesteś, światło moich oczu.
Może widziałeś, Discordzie, że cała farma Applejack znalazła się pod wodą?
A tak, co za okropna sprawa.
To straszna sprawa.
Hmm.
To jest dom Applejack i został zniszczony przez poczciwe stworzenia, które nigdy by jej nie skrzywdziły, gdybyś nie maczał w tym palców. Masz to zaraz naprawić.
No cóż, niech będzie. Naprawię to, ale chcę cię poprosić o coś w zamian.
Tak?
Żebyś nigdy nie użyła swojego elementu harmonii przeciwko mnie. Taki gest przyjaźni.
Nigdy nie użyję elementu harmonii przeciwko tobie.
Doskonale! Tak, coś wspaniałego! Jazda na łyżwach jest sto razy lepsza niż narty wodne, nie sądzisz? No, la, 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 la.
Discordzie! Miałeś to naprawić! Rozkazuję ci!
Dokąd idziesz? Co jest, kumpelo?
Tylko nie kumpelo!
O, chodź ze mną na łyżwy i zapomnijmy o wszystkim.
Masz, Fluttershy, wkładaj!
Naprawi to albo zmienimy go w kamień. Księżniczka cię zrozumie.
Obiecałam nie używać elementu harmonii i nie złamię słowa.
<laughs> Widzicie? Woli się bawić ze mną, bo się przyjaźnimy. Nie użyje przeciw mnie elementu, bo się przyjaźnimy. Jestem wolny na zawsze. <laughs>
Nie chcę cię znać!
Co z tego? Ja mogę robić, co chcę i kiedy chcę. Jestem Discord, władca chaosu. Chciałaś mnie rozstawiać po kątach? Myślałaś, że odwołam to wszystko tylko dlatego, że ty mi kazałaś? Bo jeśli nie, to stracę jedynego przyjaciela, jakiego miałem? Ech. Ech. Brawo, Fluttershy. Wygrałaś.
Wolałem po mojemu, ale jeśli chcesz mieć przyjaciół, to chyba musisz od czasu do czasu ustąpić, tak? Tak, księżniczko, jestem gotowy służyć dobru, a nie złu. Tak z grubsza.
Jestem dla was pełna podziwu. Czuję wyraźnie, że Discord się zmienił. Ale zostawię ci elementy harmonii. Na wszelki wypadek.
Miałaś rację, kiedy uznałaś, że Fluttershy najszybciej do niego trafi. Traktując go jak przyjaciela, uzmysłowiła mu, że przyjaźń jest dla niego ważna. I kiedy raz jej doświadczył, nie chciał jej stracić.
Śmiało, powiedz to.
A, zgoda. Przyjaźń to magia.
Widzicie? Jest naprawdę uroczy, kiedy go lepiej poznać.